W ciemnym spichlerzu na obrzeżach małej wsi pod Krakowem, gdzie zapach zboża mieszał się z wilgocią ziemi, Janek poczuł, jak drzwi zatrzaskują się za nim z hukiem. Ojciec, z twarzą czerwoną od gniewu, wrzeszczał, to cię nauczy szacunku, gówniarzu, a klucz zniknął w jego kieszeni jak wyrok. Janek osunął się na ziemię, serce waliło mu jak młot, bo wiedział, że to nie o bójkę w szkole chodziło, ale o ten list, który ojciec znalazł, list od Michała, pełen słów, które paliły jak ogień. Siedział tam godzinami, w półmroku przerywanym smugami światła przez szpary w deskach, wspominając twarz Michała, jego uśmiech podczas festynu w Lanckoronie, gdzie po raz pierwszy ich dłonie się dotknęły. Myśli wirowały chaotycznie. Dlaczego ojciec nienawidził tego, co w nim rosło, tej miłości, która nie pasowała do wiejskich norm? Janek, dwudziestoletni chłopak o ciemnych włosach i oczach pełnych burzy, zawsze czuł się inny w tejcznej rodzinie. Ojciec, Stanisław, twardy rolnik z Podhala, wychowany na tradycjach, gdzie mężczyzna musiał być silny, żonaty, ojcem. Matka, Maria, milczała, bo bała się gniewu męża, choć w jej oczach Janek widział cień współczucia. A teraz ten spichlerz, zimny i duszny, stał się więzieniem jego sekretu. Godziny mijały, słońce chyliło się ku zachodowi, a on słyszał tylko echo własnych oddechów. Nagle, kroki na zewnątrz ciche, ostrożne. Serce Janka podskoczyło. Kto to mógł być? Ojciec nie wróci tak szybko, a matka nie miała klucza. Drzwi zadrżały, klucz zazgrzytał w zamku. Otworzyły się powoli, a w progu stał on Michał, z kluczem w dłoni, twarz bladą od napięcia, ale oczy pełne determinacji. Janek, wszystko w porządku? Wyszeptał, wchodząc do środka i zamykając za sobą drzwi. Janek wstał, nogi drżały, a emocje wybuchły jak tama. Jak? Jak go zdobyłeś? Zapytał, głos łamiący się. Michał, wyższy o głowę, z jasnymi włosami i ciepłym uśmiechem, który zawsze topił lód w sercu Janka, westchnął. Podsłuchałem twojego ojca w karczmie. Chwalił się, że cię zamknął, dla nauczki. Zabrałem klucz z jego kurtki, gdy zasnął po wódce. Musiałem cię stąd wydostać. Ich spojrzenia spotkały się, pełne niewypowiedzianych słów. Janek poczuł falę wdzięczności mieszaną z lękiem. Michał był z pobliskiej wsi, pracował w warsztacie samochodowym w Nowym Sączu, ale ich znajomość zaczęła się rok temu na targu w Zakopanem. Tam, wśród góralskich straganów, wymienili pierwsze spojrzenia, potem rozmowy, aż w końcu pocałunek pod gwiazdami nad Jeziorem Czorsztyńskim. To było jak odkrycie nowego świata, pełnego ciepła i akceptacji, w kontraście do surowego domu Janka. Ale teraz, w spichlerzu, rzeczywistość uderzyła. Co jeśli ojciec się dowie? Zabije nas obu, szepnął Janek, chwytając Michała za rękę. Michał przyciągnął go bliżej, ich czoła dotknęły się.
Nie dowie się. Uciekniemy stąd, choćby na noc. Mam samochód, pojedziemy do Krakowa, do mojego kuzyna. Tam przemyślimy, co dalej. Janek zawahał się, myśl o matce ściskała serce, ale wizja wolności była silniejsza. Wyszli ostrożnie, mijając pola pszenicy falujące w wieczornym wietrze. Samochód Michała stał ukryty za wzgórzem. Wsiedli, silnik zawarczał cicho, a droga wiła się przez małopolskie wsie. W milczeniu jechali, dłonie splecione na skrzyni biegów. Janek patrzył na mijające domy, czując, jak ciężar opuszcza ramiona. Ale w głębi duszy wiedział, że to dopiero początek burzy. Ojciec nie odpuści tak łatwo. Stanisław, budząc się w karczmie, odkrył brak klucza. Gniew zapłonął na nowo. Ten gówniarz. I ten Michał, wiedziałem, że coś z nim nie tak, mruknął, wstając chwiejnie. Pobiegł do spichlerza, drzwi otwarte, syn zniknął. Wściekłość paliła jak ogień. Musiał ich znaleźć, zanim plotki rozniosą się po wsi. Tymczasem w Krakowie, u kuzyna Michała, w małym mieszkaniu na Kazimierzu, Janek i Michał siedzieli przy stole. Kuzyn, Piotr, liberalny student, patrzył na nich ze zrozumieniem. Tu jesteście bezpieczni. W mieście nikt nie patrzy krzywo na takie rzeczy. Ale Janek czuł niepokój. Ojciec mnie znajdzie. Zawsze znajdzie. Michał objął go ramieniem. Nie damy mu. Noc minęła na rozmowach, planach. Rano, gdy słońce oświetliło stare mury, Janek poczuł nadzieję. Ale telefon zadzwonił matka. Janek, ojciec szaleje. Wróć, zanim będzie gorzej. Serce ścisnęło się. Co robić? Uciekać dalej czy stawić czoła? Drama wisiała w powietrzu, jak burza nad Tatrami. Kraków budził się do życia, ulice Kazimierza pełne turystów i zapachów kawy. Janek siedział przy oknie, patrząc na Wisłę, która leniwie płynęła. Michał spał jeszcze, jego oddech równy, spokojny. Piotr, kuzyn, krzątał się po kuchni, szykując śniadanie. Musicie pomyśleć o przyszłości, powiedział, stawiając talerze. W mieście jest łatwiej, ale wieś to inna bajka. Janek kiwnął głową, myśli krążyły wokół domu. Stanisław, ojciec, był jak skała, nieugięty. Wychowany w czasach, gdy tradycja była święta, nie rozumiał zmian. Dla niego syn musiał być jak on, żenić się, orać ziemię, wychowywać dzieci. Ale Janek marzył o czymś innym, o studiach w Warszawie, o życiu bez kłamstw. Michał obudził się, uśmiechnął leniwie. Dzień dobry, szepnął, całując Janka w policzek. Piotr udał, że nie widzi, ale w jego oczach błysnęło zrozumienie.
Mam znajomych w organizacji L G B T w Krakowie. Mogę was skontaktować. Janek zawahał się. Nie wiem, czy jestem gotowy. Ale w głębi duszy czuł, że to krok naprzód. Tymczasem Stanisław nie próżnował. Pojechał do Nowego Sącza, do warsztatu Michała. Szef, stary znajomy, wzruszył ramionami. Michał nie przyszedł dziś. Mówił coś o wyjeździe. Gniew Stanisława wzrósł. Wrócił do wsi, zebrał kumpli z karczmy. Mój syn uciekł z tym. Z Michałem. Muszę ich znaleźć. Plotki rozeszły się jak pożar. Matka Maria płakała w kuchni, modląc się do Matki Boskiej. Dlaczego to nas spotkało? Szlochała. Ale w sercu wiedziała, że Janek jest dobry, tylko inny. W Krakowie chłopcy wyszli na spacer. Stare miasto, Wawel, wszystko wydawało się magiczne. Michał opowiadał o swoim dzieciństwie w Beskidach, o ojcu, który zmarł wcześnie, zostawiając go z matką. Zawsze musiałem być silny, ale z tobą mogę być sobą. Janek ścisnął jego dłoń. Ja też. Ale idylla przerwana została telefonem. Numer nieznany. Janek? To ja, ojciec. Wiem, gdzie jesteś. Wracaj, albo pożałujesz. Jak znalazł? Piotr sprawdził, znajomy z policji. Serce Janka zamarło. On nie odpuści. Michał zacisnął pięści. Nie damy się. Postanowili zostać, ale ostrożnie. Spotkali się z aktywistami w kawiarni na Grodzkiej. Kobieta, Anna, słuchała ich historii. W Polsce jest ciężko, ale walczymy. Możecie zostać anonimowi. Janek poczuł ulgę, ale drama czaiła się. Stanisław przyjechał do Krakowa, wynajął pokój w hostelu. Szukał po ulicach, pytał. W końcu trafił na trop kuzyn Piotr. Zapukał do drzwi wieczorem. Gdzie mój syn? Ryknął. Piotr zbladł. Nie ma go tu. Ale Stanisław nie uwierzył. Wdarł się, przeszukał. Janek i Michał ukryli się w szafie, serca biły jak szalone. Ojciec wyszedł wściekły, ale obiecał wrócić. Nocą chłopcy uciekli do innego mieszkania, u przyjaciela Anny. Tam, w małym pokoiku, emocje wybuchły. Boję się, przyznał Janek. Michał przytulił go mocno.
Razem damy radę. Rano pojechali do Warszawy, szukając schronienia. Stolica pulsowała życiem, ale lęk nie opuszczał. Stanisław, wracając do wsi, planował zemstę. Zniszczę tego Michała, mruknął. Maria próbowała go uspokoić. To nasz syn. Daj mu żyć. Ale on nie słuchał. W Warszawie Janek znalazł pracę w kawiarni, Michał w warsztacie. Mieszkali w małym mieszkaniu na Pradze. Życie nabrało rytmu, ale przeszłość czaiła się. List od matki, ojciec choruje. Wróć. Serce Janka krwawiło. Muszę pojechać. Michał pokręcił głową. To pułapka. Ale Janek uparł się. Pojechali razem, ostrożnie. We wsi dom wydawał się cichy. Ojciec leżał w łóżku, blady. Synu, wyszeptał. Janek podszedł, łzy w oczach. Tato. Rozmowa była trudna, pełna oskarżeń i wyznań. Stanisław przyznał, boję się o ciebie. Świat jest okrutny. Ale w jego głosie brzmiał żal. Michał stał z boku, milczący. Nagle Stanisław spojrzał na niego. Ty. Uratowałeś go. Klucz do zrozumienia? Drama wisiała, ale może nadzieja? Warszawa, z jej hałasem i anonimowością, stała się azyłem dla Janka i Michała. Mieszkanie na Pradze, z widokiem na Wisłę, pełne było śmiechu i planów. Janek pracował w kawiarni na Nowym Świecie, serwując latte turystom, a Michał naprawiał auta w garażu na Targówku. Wieczorami siedzieli na balkonie, paląc papierosy i rozmawiając o przyszłości. Może kiedyś wyjedziemy za granicę, marzył Michał. Do Berlina czy Amsterdamu, gdzie nikt nie patrzy krzywo. Janek kiwał głową, ale myśl o rodzinie nie dawała spokoju. Wizyta we wsi zmieniła coś w Stanisławie. Choroba, zawał zmusiła go do refleksji. Maria pisała listy, ojciec pyta o ciebie. Zmienił się. Ale Janek bał się wierzyć. Drama rodzinna czaiła się jak cień. Pewnego dnia, w kawiarni, Janek spotkał starego znajomego z wsi Tomka, który przyjechał do stolicy na studia. Słyszałem o tobie i Michale, powiedział Tomek, oczy pełne ciekawości. Janek zesztywniał. Co słyszałeś? Tomek uśmiechnął się. Że jesteście razem. To cool. W mieście to normalne. Ulga, ale i lęk, plotki dotarły. Michał, wracając z pracy, zauważył, że ktoś ich śledzi. To może być twój ojciec, powiedział. Ale to był detektyw, wynajęty przez Stanisława. Chcę wiedzieć, czy jesteś szczęśliwy, wyjaśnił później Maria przez telefon. Janek wybuchnął. Dlaczego nie zapyta wprost?
Konfrontacja nadchodziła. Pojechali do wsi na święta. Dom pachniał piernikami, ale napięcie wisiało. Stanisław, słabszy, ale uparty, spojrzał na Michała. Wejdź, chłopcze. Kolacja była sztywna, rozmowy ostrożne. Dlaczego to ukrywałeś? Zapytał ojciec. Janek westchnął. Bałem się ciebie. Łzy popłynęły. Michał milczał, ale jego obecność dawała siłę. Nocą, w starym pokoju Janka, szeptali plany. Rano Stanisław powiedział, zostańcie na dłużej. Zaskoczenie. Ale drama nie skończyła się. Sąsiedzi szeptali, plotki rosły. Jeden z kumpli Stanisława, stary góral, przyszedł z pretensjami. Twój syn hańbi rodzinę. Stanisław wstał, głos drżący. To mój syn. Wyjdź. Obrona? Janek nie wierzył uszom. Michał ścisnął jego dłoń pod stołem. Powrót do Warszawy był słodko-gorzki. Życie toczyło się, ale przeszłość pukała. Janek zapisał się na terapię, by poradzić sobie z traumą. Michał wspierał. Pewnego wieczoru, na moście Poniatowskiego, Michał klęknął. Bądźmy razem na zawsze. Pierścionek błysnął. Janek zapłakał ze szczęścia. Ale telefon od matki, ojciec chce was widzieć. Ma coś ważnego. Pojechali. Stanisław, siedząc w fotelu, wręczył klucz ten sam od spichlerza. To symbol. Otwórzcie nowe drzwi. Przebaczenie? Łzy lały się strumieniami. Ale nie wszystko było idealne. Wieś nadal szeptała, rodzina dzieliła się. Kuzyni unikali, ale Maria wspierała. Janek i Michał wrócili do miasta, silniejsi. Planowali ślub cichy, w gronie przyjaciół. Anna z organizacji pomogła z formalnościami. Dzień ślubu, w małym urzędzie na Starówce, był magiczny. Przysięgi pełne emocji. Na dobre i złe. Stanisław przyjechał, blady, ale obecny. Jestem dumny, szepnął. Michał uścisnął jego dłoń. Drama ustąpiła miejsca nadziei. Ale życie to nie bajka. Problemy w pracy, Michał stracił klienta przez plotki. Janek walczył z depresją. Wspierali się nawzajem. Wakacje w Mazurach, nad jeziorem Śniardwy, przyniosły ulgę. Pływali, rozmawiali. Jesteśmy wolni, powiedział Janek. Michał skinął. Powrót do rzeczywistości. Stanisław chorował coraz bardziej. Janek odwiedzał go często. Rozmowy stały się głębsze.
Przepraszam za spichlerz, powiedział ojciec. Janek wybaczył. Śmierć Stanisława nadeszła nagle. Pogrzeb we wsi, pełen ludzi. Janek stał z Michałem, dłonie splecione. Maria objęła ich. Teraz jesteście rodziną. Nowe początki. Janek i Michał kupili dom pod Warszawą, w zielonej okolicy. Życie toczyło się, pełne miłości i wyzwań. Lata mijały jak strony w książce, pełne zwrotów akcji. Janek, teraz trzydziestoletni, prowadził własną kawiarnię w Warszawie, Klucz do serca, nazwa symboliczna. Michał awansował w warsztacie, stał się szefem. Ich dom w Podkowie Leśnej, otoczony lasem, był oazą spokoju. Ale przeszłość czasem wracała. Maria mieszkała z nimi po śmierci Stanisława. Tu jest mój dom, mówiła. Wspominała męża z mieszanymi uczuciami. Janek pomagał jej w ogrodzie, sadząc kwiaty. Michał gotował obiady, pełne góralskich smaków. Rodzina nowa, wybrana. Ale drama czaiła się w społeczeństwie. Protesty przeciw L G B T w stolicy, polityka dzieląca. Janek angażował się w marsze, Michał wspierał z boku. Nie chcę ryzykować, mówił. Ale Janek palił się do walki. Konflikt narastał. Pewnego wieczoru, po marszu, Janek wrócił pobity. Homofoby zaatakowali, wyszeptał. Michał szalał z wściekłości. Dlaczego nie zostałeś w domu? Kłótnia wybuchła, pełna oskarżeń. Boisz się, krzyknął Janek. Michał wyszedł, trzaskając drzwiami. Noc w samotności, łzy. Rano Michał wrócił z kwiatami. Przepraszam. Kocham cię. Pojednanie w ramionach. Ale blizny zostały. Maria mediowała. Miłość wymaga odwagi. Janek skinął. Postanowili adoptować dziecko, marzenie. Proces długi, pełen biurokracji. W Polsce trudno dla par jednopłciowych, ale walczyli. Anna pomogła z prawnikami. W końcu sukces. Mały chłopiec, Krzyś, z domu dziecka. Radość wybuchła. Tato Janek, tato Michał, mówił Krzyś. Maria płakała ze szczęścia. Ale wyzwania. Szkoła, koledzy szydzący. Janek rozmawiał z synem. Jesteśmy rodziną, to najważniejsze.
Michał uczył go jeździć na rowerze. Życie pełne ciepła. Ale przeszłość uderzyła znów. Stary znajomy Stanisława, ten góral, napisał list, hańba dla rodu. Janek spalił go. Ale lęk wrócił. Wakacje w Tatrach, by odetchnąć. W schronisku nad Morskim Okiem spotkali parę podobną do siebie. Rozmowy, wsparcie. Nie jesteście sami. Powrót silniejsi. Janek napisał książkę o swojej historii anonimowo. Sukces, recenzje. Michał dumny. Mój pisarz. Ale sława przyciągnęła uwagę. Media, wywiady. Janek ujawnił się. Burza. Hejt w internecie, ale i wsparcie. Maria broniła syna. On jest bohaterem. Drama kulminowała w telewizyjnym wywiadzie. Janek opowiadał o spichlerzu, o kluczu. Michał siedział obok. Widzowie płakali. Stanisław, z nieba, może wybaczył. Lata później Krzyś dorósł. Dziękuję, tatusiowie. Ślub jego, pełen radości. Janek i Michał, siwi, trzymali się za ręce. Życie pełna kręta droga. Ale miłość zwyciężyła. Czas płynął nieubłaganie, niosąc nowe burze i spokojne chwile. Janek, w swojej kawiarni, służył jako mentor dla młodych z podobnymi historiami. Walczcie o siebie, mówił. Michał, emerytowany, majsterkował w garażu. Krzyś studiował w Krakowie, dzwonił co wieczór. Maria, starsza, opowiadała wnukowi o dziadku Stanisławie. Był twardy, ale kochał. Wspomnienia bolały, ale leczyły. Drama wróciła z polityką, nowe ustawy przeciw L G B T. Janek protestował, Michał martwił się. Jesteś za stary na to. Ale Janek nie ustępował. Aresztowanie podczas manifestacji. Michał w panice pobiegł do komisariatu. Zwolnijcie go. Po godzinach Janek wyszedł, obolały. Warto było. Michał przytulił. Nie stracę cię. Pojednanie. Krzyś przyjechał, wspierał. Jestem dumny. Rodzina silna. Wakacje nad Bałtykiem, w Gdańsku. Spacer po plaży, rozmowy. Pamiętasz spichlerz? Zapytał Michał. Janek skinął. I klucz, który przyniosłeś. Uśmiech. Powrót do domu. Janek zachorował rak. Szok. Leczenie, chemia. Michał przy łóżku.
Nie opuszczę cię. Krzyś pomagał. Maria modliła się. Walka pełna dramatu. Remisja. Ulga. Żyjemy dalej. Janek napisał sequel książki. Sukces większy. Film na podstawie historii Marzenie. Premiera w Warszawie. Owacje. Michał w smokingu, dumny. Życie jak film. Ale koniec nadchodził. Maria zmarła spokojnie. Pogrzeb, łzy. Janek i Michał starzeli się. Krzyś z rodziną odwiedzał. Wnuki biegały po ogrodzie. Dziadku, opowiedź o kluczu. Janek uśmiechał się. Historia żyła. Ostateczne lata pełne były refleksji. Janek i Michał, w swoim domu, patrzyli na zachód słońca. Dziękuję za klucz, szepnął Janek. Michał ścisnął dłoń. Za miłość. Krzyś z dziećmi odwiedzał. Świat zmieniał się, Polska akceptowała więcej. Ich historia inspirowała. Janek odszedł pierwszy, spokojnie. Michał płakał, ale wiedział, reunite soon. Pogrzeb pełen ludzi. Klucz na grobie. Miłość wieczna.